Jesteśmy po wyborach do Europarlamentu, więc po pierwsze wielkie podziękowania dla wszystkich z Państwa, którzy byliście łaskawi zagłosować na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. Ja sobie zerkam na te nasze wyniki. Po pierwsze, nasza reprezentacja w tej kadencji będzie liczyła 20 naprawdę zacnych osób. Ale co jest niezwykle ciekawe i symptomatyczne i w mojej ocenie godne podkreślenia, ewidentnie wyborcy Prawa i Sprawiedliwości w tych wyborach głosowali niezwykle świadomie, bo jeśli mamy kandydatów, którzy uzyskali mandat z miejsca numer 5, tak jak pan poseł Buda czy pan poseł Jacek Ozdoba. Jeżeli mamy kandydatki, kandydatów, którzy uzyskali mandat z pozycji numer 3, tak jak pani poseł Maląg, czy pan poseł Tarczyński, czy pan poseł Dworczyk, to ewidentnie widać, że no mamy jeszcze z miejsca numer 4 również pana posła Millera. To ewidentnie widać, że wyborcy Prawa i Sprawiedliwości głosowali świadomie i znajdują swoich konkretnych kandydatów w tych wyborach i to jest w mojej ocenie godne podkreślenia. I w bonusie warto podkreślić, że dzięki takim wyborom warszawiaków do Sejmu wraca jeden z sympatyczniejszych i roześmianych posłów, pan poseł Jarosław Krajewski. Jeszcze raz dziękuję uprzejmie za Państwa głosy oddane na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości.